Spójrzmy na kolejne zadanie. Tutaj zawsze fajniej zacząć od tego, żeby wypisać sobie dane, bo wówczas zorientujemy się, z którego wzoru najlepiej będzie skorzystać. No i teraz tak, mamy tutaj równoległobok. Tutaj wszystkie wzory na pole tego równoległoboku sobie wypisałam. I co znamy? No jeżeli chodzi o szóstkę, to zauważcie, że jest to długość boku tego równoległoboku, czyli zgodnie z tym, co mamy tutaj zapisane, długość boku określimy literką A, czyli A wynosi 6. Jeżeli chodzi o ten odcinek o długości 2, to nic innego jak wysokość naszego równoległoboku, czyli wiemy, że H jest równe 2, no i znamy jeszcze kąt ostry. Kąt ostry to będzie alfa, czyli alfa wynosi 45 stopni. No i teraz tak, jeżeli spojrzycie sobie na wzory, no to mamy taki wzór na pole równoległoboku A razy H, czyli to będzie ten bok, na który opuszczona jest wysokość. Oczywiście no tutaj tę wysokość mamy co prawda opuszczony na ten bok, który tutaj jest określony literkami D oraz C, ale wiemy, że w równoległoboku te dwa boki mają taką samą długość, czyli tak naprawdę to będzie taka sama długość, czyli też 6, czyli mamy A oraz znamy H, czyli pole już możemy policzyć, czyli korzystamy sobie z tego wzoru, że pole to będzie A razy H, podstawimy pod A szóstkę, pod H dwójkę, czyli pole wynosi 12 oczywiście jednostek kwadratowych. Skoro pole już mamy obliczone, to przejdźmy do wyznaczenia obwodu. Oczywiście obwód jest to suma długości wszystkich boków, no w tym przypadku tego równoległoboku. Czyli jeżeli popatrzycie sobie na ten rysunek, to musimy znać długości wszystkich boków, dodać je do siebie, no i będzie obwód. Jeżeli chodzi o te dwa boki, problemu nie ma, bo tu mamy 6 i 6, natomiast nie znamy długości tych boków. No ale spokojnie to możemy sobie obliczyć. Zobaczcie, tutaj mamy ten odcinek o długości 2, czyli tę wysokość, ale odcinek o tej samej długości możemy zaznaczyć tutaj. I dzięki temu mamy trójkąt prostokątny. No i ten trójkąt sobie możemy przerysować, czyli on będzie na przykład wyglądał w ten sposób. Co wiemy? Tu mamy 45 stopni. Wiemy, że to jest trójkąt prostokątny, bo tu mamy 90 stopni, bo to też będzie wysokość. Czyli jeżeli tu mamy 45, tu mamy 90, to wyznaczymy miarę tego kąta. No bo w trójkącie suma miar kątów wewnętrznych musi wynosić 180 stopni, czyli 45 plus 90 to będzie 135 i od 180 stopni, jeżeli odejmiemy 135, to otrzymamy 45 stopni i to będzie miara właśnie tego kąta. Czyli zauważcie, że tu mamy 45, tu mamy 45, Czyli to oznacza, że to będzie trójkąt równoramienny. Czyli jeżeli wiemy, że ten odcinek wynosi 2, no bo ma taką samą długość jak ten, to znaczy, że ten odcinek też musi być równy 2. No i jak policzyć długość tego odcinka, bo tak naprawdę to, zauważcie, będzie nasze B. Jeżeli ja sobie narysuję na przykład linią przerywaną, o, takie jeszcze dwa odcinki, to zauważcie, że my tutaj otrzymaliśmy kwadrat, a ten odcinek B to nic innego jak długość przekątnej naszego kwadratu. Wzór na przekątną kwadratu to będzie a pierwiastka z 2. Tego wzoru w tablicach nie ma, więc fajnie byłoby, gdybyście ten wzór sobie zapamiętali. Czyli a to będzie długość boku kwadratu, a więc 2, czyli ten odcinek to 2 pierwiastki z 2 i to będzie nasze b. No skoro tu mamy 2 pierwiastki z 2, tu również mamy 2 pierwiastki z 2 i już spokojnie obwód możemy wyznaczyć. To będzie suma boków, czyli 2 pierwiastki z 2 dodać 2 pierwiastki z 2 to 4 pierwiastki z 2. No i 6 dodać 6 to będzie 12. Można to zostawić w takiej postaci. Można byłoby na przykład także czwórkę włączyć przed nawias, czyli 4 pierwiastki z 2 podzielić przez 4 to pierwiastek z 2, 12 podzielić przez 4 to będzie 3. W ten sposób także możecie to sobie zapisać. No dobra, okazałoby się, że nie pamiętacie wzoru na przekątną kwadratu, to spokojnie długość tego odcinka moglibyście policzyć z twierdzenia Pitagorasa. No bo to są dwie przyprostokątne, czyli 2 do kwadratu dodać 2 do kwadratu. Może ja sobie jeszcze ten wzór zapiszę. Równa się i to będzie nasze b, no bo tego b tak naprawdę szukamy, tak oznaczyliśmy to sobie tutaj na rysunku. To będzie b kwadrat. 2 do kwadratu to 4, 4 dodać 4 to będzie 8, czyli długość boku to pierwiastek z 8. 8 możemy rozpisać na 4 razy 2, pierwiastek z 4 to 2, czyli mamy 2 pierwiastki z 2. I w ten sposób również długość tego odcinka moglibyście sobie wyznaczyć, no i oczywiście potem przejść do wyznaczenia długości obwodu.